Dzień dobry, to ja, Dżogo.
W górach grasuje zbój Dżogo, co się nie boi nikogo. Bogatym zabierze śmiało, a biednemu da, co zostało.
Bogatym zabierze śmiało, a biednemu da, co zostało. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Dżogo, jestem Dżogo, jestem nowym zbójem tu. How are you?
Dobra.
Pijesz takie, Dżogo?
<laughs> Żeby tylko było mokre. <laughs> Siemano, <laughs> ziemiale. <laughs> Witam was, mam na imię Dżogo.
Binek aktualnie przebywa w zakładzie penitencjarnym.
Tak, podczas jego nieobecności będę się doszkalał w łowieniu. Bo jak wróci, to zrobimy wielki pojedynek. <clears throat> No, żeby nie
Mało, żebym stąd nie zjechał.
Kurwa, co za... No i widzisz?
Te buty mam śliskie, rozumiesz?
No ale no. Buty kurwa, gładkie, śliskie, żeby nie rypnąć. Bardzo mi miło uczestniczyć w naszym, no waszym uniwersum.
Umiesz łowić, Dżogo?
No jak to nie umiem? Tylko że ja miałem sprzęt taki, no od siekiery. <laughs> Kija normalnego, kurde, olczoka i to żeby chycić co?
No i dobra.
Aby tylko nie szczura, aby nie ziabę, ani nie kijonkę jaką. Dzisiaj mamy 12 czerwca, Światowy Dzień Komornika Sądowego i z racji tego będziemy łowić ryby.
No repliki tego, chocyka z tyłu i...
No nie wiem, bo tym się jeszcze nie...
Piłeś taką?
I to nie było. <laughs> Kawałek, tak, precia, kurde.
<laughs> Kawałek gałęzi. Dobra, daj. Wypnij sobie tego chocyka stąd. Nie odkręcaj, tylko wyciągnij go z tej gumki. Nie tak.
<clears throat>
Dobra, już ja tu wezmę.
A w ten sposób, kurwa.
No.
Koczyk jest, jest.
Już jak takiego bata to nawet na kunia nie miałeś, kurwa.
Był taki preć <laughs> z drzewa utegowany.
Dżogo, to opowiedz coś o sobie.
Mieszkam w Chybicach, przy kościele. No co mam powiedzieć dalej? No chodzę nieraz na rybki, to tamto, owego, na boisko, gram w piłkę. No i takie obowiązki domowe, no. Sprzęt, kurwa, ze 3 metry weźmie.
Czekaj, czekaj.
A czym się interesujesz?
A no cóż, no.
A co no?
Mieszkam, tak jak mówiłem, mieszkam w Chybicach. To takie domowe obowiązki.
Byszek, złom jest spławik.
Obowiązki domowe, polowe, no i takie różne, no.
Polowania też?
No tego to nie. Kurwa, sprzęt.
O! Bomba.
Teraz ta... <clears throat>
Leży jak jamnika ucho.
Leciutki, kurde, molek. Nakładaj, kurde, potrawę.
Ach, jak za ucha
Załucha to nie żyje, kurwa mać.
zapierdolisz, to musimy jakiegoś karpia dzisiaj wypolować. Dawaj, dawaj połę.
Na co mój kija? Się pierun ruszył, dziaduwa. Kurwa mać. No byłoby.
Trzeba zębami. Trzeba najpierw zęby mieć.
Albo z buta. <laughs> Rota.
A.
Taki grunt gdzie? Metrowy.
Byszek, zarzucaj.
Gdzie to kurwa jest? No jest, dobra.
Stoi.
Jak ham za lasem. No to kurwa.
Dobra, zajebiemy trochę dalej.
O kurwa.
No, teraz jest gitares.
Teraz stoi jak ham za lasem.
Trzymaj kija, ja się napiję.
Dobra. No, z głowy mi kurwa zniknął.
<laughs> Jak se kucisz, to będziesz widział. Żeby ci wędki nie wciągnęło.
No nie ma prawa. Co?
Pracowałeś gdzieś?
Pracowałem w interwencji, trochę żem przychorował wcześniej. Teraz jestem na zasiłku. No i tak się łazi, kombinuje, a to tu się pójdzie do pracy, tu do pracy i tak schodzi.
A ile masz lat pracy?
Co tam mam? Licho co? Jak to się mówi? Parę lat. Małe co nieco, no. Dokładnie.
Ciekawe, czy żądła nie widać, bo może się wkurwić ryba i powącha tę glizdę i odleci z powrotem.
O!
Wiesz.
Coś się dzieje.
Tnij to, kurwa.
O, siedzi. Ty zwijaj kołowrotkiem.
Kołowrotkiem zwijaj, kurwa, bo pójdzie w lota.
Jak to kurwa jest? Idzie.
Nie tak, musisz kołowrotkiem zwijać.
Wyszek, Zbyszek.
Tylko nie wiem,
No.
weź po swojemu.
Kurwa.
Tak, tuś o, siedzi.
Co tu się pojebało?
O, ciągnij, bo kurwa jest.
Ciągnie jak kurwa, czym ci pociągnę?
No weź ją, kurwa, no weź ją, kurwa.
Czekaj, kurwa, no weź ją, no weź, weź ją, kurwa, żeś chuj poplątał.
Łowi chodzi. O.
Kurwa jest.
Albo zeżarła, kurwa, syn.
Coś opierdoli. Żarła, zakładaj.
Daj, ja pan trzymam, a ty...
Nie, ty zakładaj, bo mi to się ręce trzęsą. A ja zarzucę najwyżej.
Dobra.
A ty będziesz pilnował.
Kurwa, syn się ruszył, kurwa. Wszystko, kurwa, sztyskie. Uciekło spod palców.
A jaką największą rybę złowiłeś?
Ja?
No.
To ci mówię, że karaski, ja może dużą rybę. O.
A gdzie takie łowiłeś?
W Chybicach, przy kościele. W Zawadze, gdzie kurwa Łotrowej.
Puszczaj. Uwaga, Achtung.
Co być listy, nie?
O, ciągnij!
Nie, ja żem go podciągnął.
A to ty wziąłeś.
No co się z wujkiem stało się? Poszedł sobie odpocząć do ekskluzywnych lokali, do kurortu wypoczynkowego. Na Zagnańską 155. Na 20 dni dostał voucher, także może sobie full opcja. I będzie miał i i różnych tam.
Byłeś tam, Dżogo?
Gdzie? No, lepiej żeby nie.
Na piaskach. Jak nie byłeś?
No ale byłeś?
A, o byle gówno byłem tam. 2 tygodnie dokładnie. Trochę było smutnawo, no. Nie to, że jak w domu, no. Chciałeś to, że w domu to się wychodzi gdzie chcesz, a tam trzeba było w jednym miejscu.
Ale jedzenie dobre.
Dobre. Teraz się mógł najeść, że kurde mać, wszystko jakbyś trawę gryzł. Tutaj ten pół.
Trochę mu się mózg może rozlasuje z powrotem.
Lepiej tam nie iść, no.
O!
Coś
Coś mi się bujo tutaj.
się kręci, kołuje się.
No, zaczyna się bawić.
No. A ja sobie wędkę zrobię taką prywatną, taką no, jak to się mówi po chłopsku. Kawałek kija, parę sobie zrobię tych przelotek z drutu.
No.
Oj, to jest wędka, kurde.
Jakie plany na wieczór?
No to jak zwykle, piwko, papieros. <laughs> W domu posiedzieć przy telewizorze.
Kolację jako
Kolację opierdzielić, znowu piwo poprawić piwem, papierosem, oj, lulu. Rano wstać i znowu to samo. <laughs> Ja sobie wędkę zrobię, tak jak powiedziałem, z tego patyka takiego 2-metrowego, 2 gwoździe wbić, żyłkę na tym owinąć, zapuszczać. A może upierdoliła ją.
Jak wisi kurwa. Jak nieboszczyk.
To jak powiedziałem, panowie, kija są utnę prostego, takiego z 2 metry na długość, 2 gwoździe wbić do niego, żyłkę na tym obtegować. Oj, to jest. Ja się na tym się bardzo nie znam. Pomotom, kurde i... O! Ładny dystans. Teraz się ruszył wiatr, kurde i o.
Zbyszek, umiesz pływać?
Nie za bardzo.
To się nauczysz. A jest.
Stoi jak ham za lasem. No człowiek pójdzie do lasu i stanie sobie w lesie i albo za lasem, no i przygląda się, którego kulka zapierdzielić. <laughs>
Powiedz jakiś dowcip.
No powiem taki, że przychodzi do stodoły gospodarz, patrzy, nie ma sieczkarni. <laughs> Dobre. Ktoś zapie... O, tam się plusnęła ładno. O, ciągnij Damian.
Bo chował się słowik.
Nie wiem, czy kurwa nie wiatry to dogodowo.
Słowik się schował, kurde, i wyszedł.
Kurwa prowadzić.
Albo zjadła. Chorchnęło i...
Z Binkiem jakie masz stosunki?
No to jak z sąsiadem, no. On jest blisko rodzina ze mną. Brat cioteczny, no. Ej, Binek to jest, chłopak jest w porządku. Bajerant. Żartujemy, wypijemy sobie jak mamy, pogadamy jak człowiek z człowiekiem. Wypijemy, zapalimy i do domu się idzie. I taki finał. Nie kłócimy się, to jest niepotrzebne. Lepiej posiedzieć, pogadać, wypić, zapalić, grzecznie, na spokojnie. Tak jak powiedziałem, sobie kurde wędkę taką zrobię sobie sam od siebie, taką wędkę wiejską, bo na tym, że się człowiek się za bardzo nie zna. Nie no, całej. Nie ma jak się łowi na chleb. Się gołkę zapierdzieli.
Muszę, a takie pytanie mam, niby to merytoryczne, czy jak się to nazywa. Waliłeś kiedy w gumie babę?
Nie.
No tyle chciałem wiedzieć.
Nie ma jak na żywca, kurde, a nie.
Na żywca, nie? Bo zapierdolisz to kurwa, wiesz, że żyjesz.
Jakbyś wąchał, kurde.
Kwiatka przez szybę, kurwa.
No o, jakbyś zgodł.
O kurwa, tam żem zapierdolił jak chuj.
Oj, zapierdzieli. Teraz stoi.
Jak jamnikowi ucho.
No.
O, takiego karpika jakby trzasnął, nie? Idziemy od razu do mnie i grillujemy go.
Tak jak powiedziałem, kawałek se kija se utnę, żyłki, o, dwa gwoździe wbić do kija, owinąć sobie. Tak jak powiedziałem wcześniej, se urwę, utnę kija, zrobię sobie wędkę taką swojską, żyłkę przy kiju, dwa gwoździe. <laughs>
Dwa papioki, nie?
No i to jest to.
Kurwa.
O, nie ma spławika.
Kurwa jebać.
Nie. Aj, tak to tyle.
Kurwa.
Czekaj.
Ej, chuj, nawet nic nie było. A Bożem się kurwa zagodowo i taki chuj.
Zażarło piereństwo.
Kurwa, tam się pluskają. No i ostatni zarzut.
O, teraz ładny dystans. Ja zrobię.
No mi to nie wyjdzie. Patrz tam, Zbyszek, ja tu pakuję to.
O, teraz się bujnął. Ja sobie zrobię wędkę, zobaczcie tak, będę łapał.
Ta, chyba muchy nalepę.
No zobacz.
A żyłka jako będzie murarsko, czy?
No bo na łańcuchu.
A to będziesz musiał jakieś delfiny łapać.
No jak ci się podobał pierwszy odcinek tego?
Luz, no. Dlaczego nie? Siedzę przy wodzie, ryby się łowi.
Kija się moczy.
Tak, bierze, tylko że się nic nie łapie na haczyk. Bym się ucieszył, jakby była rybka na haczyku. Jak chcecie jeszcze mnie zobaczyć, zostawcie lajka, subskrypcję, ogłoszenia parafialne, takie, że tak jak mówię, zrobię sobie wędkę po swojemu, będzie wędka swojska i sobie będę zarzucał, w tym to jestem ciemny.
Pozdrawiam Tomka Pochecia przede wszystkim. Dziękóweczka za poratowanie mi sytuacji dzisiejszej. Tu mam na paliwo, mam sobie taśmę. Od malutkiego Rzepina. Dziękóweczka za czteropaczka. Binek niestety no, musi oddychnąć sobie.
No, już niedługo będziemy w pojedynku.
Już niedługo będziemy w pojedynku, jak wyskoczy. <laughs> Trzymajcie się ziemale, do zobaczenia, cześć. Gitara, no.
Boję się jak skóra na chuj. Ciągnie się ta glizda jak guma do żucia.
Ja sobie wędkę zrobię tak jak powiedziałem. Tak jak powiedziałem. Tak jak powiedziałem wcześniej. Dzięki za oglądanie uniwersum. Zbój wszystkich. Może jak chcecie, nasze filmy pojawią się. Albo tu, albo tu. Tutaj lepiej tym kręcimy, a tu gorszy. Dżogo was pozdrawia, trzymajcie się. Z Parczykiem Mordeckim. Gitara, trzyma, no. Oj, kurwa.